Był szóstego września. Ela Michalak, wówczas siedmioletnia dziewczynka, siedziała razem z rodziną w domu, gdy w pewnym momencie wpadli Niemcy wściekle krzycząc. Rodzina wyszła na ulicę, zostawiając wszystko w mieszkaniu. Mieli udać się do wskazanego przez żołnierzy miejsca zbiórki. Jednak w pewnym momencie zostali zatrzymani przez Niemców. Oddajmy dalej głos bohaterce tych wydarzeń. Mój ojciec niósł na rękach mojego trzyletniego braciszka. Na tatę zaczął strasznie krzyczeć Niemiec i kazał mu oddać dziecko mamie. Ojciec pewnie myślał, że chce on zobaczyć jego dokumenty i po przekazaniu mamie dziecka sięgnął do wewnętrznej kieszeni marynarki, żeby wyciągnąć okupacyjny dowód osobisty. W tym momencie Niemiec krzyknął „Polinische Banditen” i przeciągnął po ojcu serię z pistoletu maszynowego. Tata upadł na plecy i pamiętam, jak jeszcze przez chwilę poruszały mu się oczy, jakby patrzył zdziwiony, nie wiedząc, co się stało. Powstanie warszawskie, ten trwający od pierwszego sierpnia do trzeciego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, zryw przeciwko niemieckiemu okupantowi jest jednym z najważniejszych wydarzeń historii Polski dwudziestego wieku. Pomimo początkowych sukcesów, powstanie ostatecznie zakończyło się klęską. Brak sprzętu i zaopatrzenia, a także odpowiedniej pomocy ze strony sojuszników z zachodu i Armii Czerwonej ze wschodu sprawiły, że z czasem powstanie przerodziło się w koszmar, zarówno dla powstańców, jak i dla cywilnych mieszkańców Warszawy. Mimo wielkiego poświęcenia i bohaterstwa powstańców, jego skutki były tragiczne. Warszawa stała się miastem ruin. Zginęło nawet dwieście tysięcy Polaków, z czego tylko kilkanaście tysięcy było żołnierzami. Wielu z nich zostało brutalnie zamordowanych. Tylko od piątego do siódmego sierpnia, jedynie w trzy dni, na Woli zamordowano od trzydziestu do sześćdziesięciu pięciu tysięcy mężczyzn, kobiet i dzieci. Nie oszczędzano nawet szpitali. piątego sierpnia zamordowano personel i pacjentów Szpitala Wolskiego i Szpitala Świętego Łazarza. Następnego dnia pacjentów Szpitala Dziecięcego Karola i Marii. Lista takich okrucieństw jest bardzo długa. Powstania doświadczyli ludzie w różnym wieku. Starsi, młodsi, ale także najmłodsi. Obraz tych ostatnich, rzuconych w wir tych okrutnych wydarzeń, nie został zapomniany. Praktycznie każdy kojarzy ten słynny pomnik małego chłopca w za dużych butach, hełmie i z karabinem w ręku. Dzieci powstańcy pojawiają się także w Kolumbach Janusza Morgensterna, kanale Andrzeja Wajdy czy pierwszym polskim filmie powojennym Zakazanych piosenkach. To właśnie dzieciom, choć nie tylko małym powstańcom, ich roli oraz ich spojrzeniu na tamte wydarzenia, temu, czego musiały doświadczyć, poświęcony jest ten film.
Jednak już na samym początku należy wyjaśnić, że obrazy dzieci z karabinem w ręku są tylko symboliką i nie oddają wiernie rzeczywistej sytuacji. Dzieci w Powstaniu Warszawskim nie walczyły w starciach bezpośrednich oraz nie dostawały broni do ręki. Należy pamiętać, że przecież w powstaniu brakowało broni dla starszych żołnierzy, więc tym bardziej nie oddano by jej w ręce najmłodszych. Choć i od tej reguły zdarzały się odstępstwa, jak na przykład historia jedenastoletniego Witolda Modelskiego, który po śmierci rodziców zgłosił się do jednego z batalionów z własną zdobyczną bronią, to są to właśnie wyjątki, które tylko potwierdzają tą regułę. Na dzieci, które chciały wziąć udział w powstaniu, czekały inne zadania i wcale niebezpieczniejsze. Dzieci biorące czynny udział w powstaniu często działały już wcześniej w konspiracji. Najczęściej była to grupa zawiszaków, będąca częścią Szarych Szeregów, czyli organizacji Związku Harcerstwa Polskiego w okresie drugiej wojny światowej. Dzieci te miały od dwunastu do czternastu lat, a wykonywały głównie zadania pomocnicze. Jednym z częstych zadań było roznoszenie listów oraz meldunków wojskowych, a działania te rozpoczęto już drugiego sierpnia. Łącznie roznoszono nawet kilkanaście tysięcy listów dziennie. Ponadto ludzie uciekający przed walkami często zmieniali adresy, a do zadań małych listonoszy należało odnalezienie adresata. Oznaczało to nieraz przedzieranie się przez niezwykle niebezpieczne tereny, gdzie śmierć mogła zawitać na mrugnięcie okiem. Niemieccy snajperzy zdawali sobie sprawę ze znaczenia małych kurierów, przez co nie omieszkali strzelać nawet do dzieci. Pewnego dnia, niosąc duży pakiet korespondencji na Kredytową, musiałem przeskoczyć przez otwartą przestrzeń placu Dąbrowskiego. Byłem już prawie u celu, gdy z budynku Pasty na Zielonej posłano serię z karabinu maszynowego w moją stronę. Wywinąłem koziołka i schowałem się za leżącą w pobliżu metalową beczkę. Odczekałem chwilę, skoczyłem. Kolejna seria w moim kierunku. Dyszałem ciężko i rozpaczliwie. Myślałem, co tu robić, skoro cały czas jestem namierzany. W tym momencie nadleciały sztukasy i zaczęły zrzucać bomby. Wtedy oderwałem się, skoczyłem do przodu i już byłem w bramie. Tak mało brakowało, by została po mnie tylko torba z listami. Wspomnienia Jerzego Gniadzika, wówczas lat czternaście. Choć do służby przyjmowano dzieci powyżej dwunastego roku życia, zdarzały się też przypadki takich, które miały mniej niż dziesięć lat. Dowódcy co prawda nie chcieli przyjmować zbyt młodych osób, jednak dzieci często zawyżały swój wiek, byleby tylko wziąć udział w powstaniu. Oprócz roznoszenia meldunków i korespondencji, dzieci wykonywały także szereg innych istotnych zadań. Do ich obowiązków należały między innymi pomoc w budowaniu barykad, dostarczanie środków opatrunkowych do szpitali, czy też obserwowanie osób podejrzanych o zdradę. Oczywiście wszystkie te informacje musieli zapamiętać. Nie wolno im było niczego zapisywać, żeby w przypadku dostania się w ręce okupanta ten nie mógł się niczego dowiedzieć. Mimo że te zadania na pierwszy rzut oka mogą wydawać się bardzo proste, ich łączna wartość była nieoceniona.
Powstanie odcisnęło wielkie piętno na dzieciach. Było ono dla nich jednym z największych przeżyć, najstraszniejszych. Nic w tym dziwnego, w końcu musiały patrzeć na egzekucje prowadzone przez Niemców, ciała leżące dookoła, które nieraz nie posiadały kończyn, czy też były całkowicie rozerwane przez bomby, a także śmierć rodziców na własnych oczach. Musimy sobie uzmysłowić, że przecież one to wszystko widziały. W mniejszym lub większym stopniu, ale jednak. Niejednokrotnie zdarzała się sytuacja, że po utracie rodziców, jeżeli udawało się tym dzieciom przeżyć, musiały ukrywać się w grobowcach cmentarnych oraz piwnicach. Zdarza się, że dorośli żołnierze wracali w ciągu ostatnich lat z Iraku lub Afganistanu z zespołem stresu pourazowego. Ludzie przygotowywani do wojny. Możemy sobie tylko próbować wyobrazić, jak te wydarzenia mogły wpłynąć na dzieci, które doświadczyły powstania. Czy mogły one po powstaniu liczyć na jakąkolwiek pomoc psychologiczną? To oczywiście retoryczne pytanie, na które odpowiedź musi być okrutna. Po wojnie kraj był zniszczony, były inne zmartwienia. Zresztą samo pojęcie stresu pourazowego pojawiło się dopiero kilkadziesiąt lat później. Wiele z tych dzieci najpierw zostało skazanych na doświadczenie okrutnych wydarzeń, a potem zostało skazane na bycie pozostawionym bez jakiejkolwiek pomocy.